All right, let's give that motherfucker what's coming to him.
Cześć, tu znowu Gimper.
I Esu, witam was.
I kontynuujemy sobie Saints Row the Third.
The third.
The Third.
T, D, T, D, T, D.
Saints Row trzeci, no.
Centrum D, T, szacun. Znowu szacuna, ziom Shaundi. Shaundi jest dostępna w menu telefon w twojej komórce.
Też dostałem szacun.
Pomoże świętym w walce. Kontynuuj.
Nice. Także mam ładowanko. Na razie się fajnie zapowiada. Postacie żeśmy sobie zrobili już. Ja swojego będę musiał jakoś przerobić, bo tak mieliśmy na szybko to zrobić i w sumie mało co go ogarnąłem.
A da się przerabiać?
Da się przerabiać po grze.
A, no to spoko.
No.
To może ja mu jednak dam jakiś symulator głosu i na przykład Iwona zamiast ble, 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 bo on wygląda, jakby bełtał.
To możesz mu dać.
On, on, on brzmi jak Kamrus na imprezie.
Pokaż się, bo chcę się przyjrzeć.
Spójrz na mnie.
<laughs> Tylko takich uszek fajnych szrekowych trochę.
Czekaj, ja, ja chcę się tobie przyjrzeć. Da się patrzeć z... <laughs> Kurwa, jak ty wyglądasz, Gimper.
Prawy.
<laughs> Ja pierdolę.
Ten Shrek jest zajebisty, nie?
Czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się, bo ja muszę podejść. Żeby ten kamerą muszę, żeby widać ci mordę. No spoko.
<laughs> Dobra.
It's kind of like Bangkok's abusive father.
Spoko, trochę kargan.
<laughs>
<laughs> Skok, wspinanie się, nurkowanie. Dawaj na wóz.
Tak wygląda komentarz większości filmów z Minecrafta na polskim YouTubie.
Really high the last time I was here. Just it'll come back to me.
<laughs> Good one.
Siadaj.
No to ja i siedzę. <laughs>
You can just look up friendly fire on your phone.
Co ty, ogra wpuszczasz do samochodu? Życie ci niemiłe?
Przepraszam. Ta, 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 ta.
It has G P S, right?
<laughs> Powiedziałem, że jest mi niewygodnie.
Check your map.
Ale było...
Znaczy wygodnie, o.
Kurwa! <laughs> Złamałem głowę, poczekaj, wróć tu po mnie.
<laughs> Złamałem głowę.
Text bringing the Yeah.
Kurwa, przeskoczyłem auto. Znowu!
Siadaj. Co ty robisz?
You can't be serious.
Najebał się. Dobra.
Pies ci mordę lizał. Dobra, wsiadamy.
Puszczę bąka w tym samochodzie.
Dobra. O
Getting shot
Takiego...
kurwa, teletubiś jakiś.
counts.
<laughs>
Co ja spotkałem? Kim ty jesteś, człowieku?
Also, a shitty idea.
No fajnie, fajnie go wybiłeś. O, zgniotłeś mu, zgniotłeś mu
Co go robisz? Do sprzęgu.
Not cool.
łokieć w głowie. Dawaj dalej. No
All right, all right.
Dobra.
weź, kurwa, Gimper.
Jadę już, no ja.
Straszne jest.
Czemu ty cały czas nawijasz tym paczeniem swoim? Na jeździe daj mi się skupić.
Yeah, I keep up with one of my enemies.
Ja będę go tłumaczył. Gimper, jedź.
Already offering it to Pierce and the boys.
Dobrze, już jadę.
Mam rocze.
<laughs> To masz patrz, nie?
Ej, on chyba nie jest zadowolony z tego, że tym jedziemy.
That still exists?
<laughs> Słyszałeś co, Gimper?
That's where I used to score weed.
Walnął bąka.
Ale żal. Daj jakiś turbo dopalacz. Tab dostęp do komórki.
Nie ma, później mogę kupić.
O, to ja komórkę wyjmę. Muzyka.
That's where I had my first, um,
Radio.
Można muzykę włączyć.
on second thought, that one's kind of personal.
Okej, lecimy. Co jest kurwa?
To jest dobre.
Jak się włącza?
O, to tam, włączam.
Enter.
Fajnie wyglądasz, taki, co ja tu kurwa robię.
Ej, nie umiem włączyć muzyki.
Wysiadamy mi się.
O, zaczęła lecieć. <laughs> Świetnie wysiadłeś, Gimper. <laughs> Yes.
Patrz, możemy sobie ją zbić.
Fajnie. Strzelę jej w ten, w kostkę.
Po co strzelać, jak można kopać?
Dobra. <laughs> Kurwa, dzięki.
<laughs>
Kurwa, tak się traktuje ogry? Ty strzelają do nas polic policjanci.
Łoś, łość z kości, tak to robią olbrzymy.
Policjan... Patrz jak on tańczy. Tańcz, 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 tańcz mi. Kręć mi dupą, kręć mi dupą, kręć.
Za to ogry. Uuu, no to jest gorzej.
Co się stało właśnie?
Wszedłem do sklepu. Możemy broń sobie kupić, ale tutaj nic nie ma.
Brawo Yeti. Ulepsz broń, ulepszę ten, y, dostęp do broni z chaty. Cześć to?
Amunicję możesz kupić w sumie.
Dobra, chodź, bo nas tu jebią w pupala.
O, o, idę.
Gimperełę.
Not far, it's on the G P S.
Pierdzielaj stąd, kurwa, zdep zdepczę cię.
Udaj się do zbrojowni. Chodź, wsiadamy.
Wezmę białko z twoich jajec. Dobra, dawaj.
Jeb.
Keep it on!
Dobra. Um, wsiadamy do tego, chodź.
Ale ja chcę zmienić broń. O! <laughs> Co to było? Ej, dziwki nas biją.
Wsiadaj ty. Wsiadaj do auta, nie pieprz.
Dobra. Dawaj gimpery.
Jeszcze ta laska musi wsiąść, dobra.
Mapa. Czym się mapę włączało? Muzyka, ulepszenie, misję.
Pieprzamy to, pod tabulatorem. Dobra, porozjeżdżamy ich trochę, yeah!
Przydadzą nam się spluwy.
Po co napieprzasz? Nie ma do czego. Gwiazdkę nam tylko zrobić.
Jak to nie?
Tam przy, przy minimapce w lewym dolnym rogu masz.
Bij po... Bij polismana. Wow!
Chyba kogoś rozjebałem troszkę.
Urwał!
O, przystanek.
Przystanek.
<laughs> Dobra nuta.
Można powiedzieć, że nie przystanąłeś. Uważaj, poli policja.
<laughs> Lol, policja.
Lol, nasz dach wygląda jak, nie wiem, jak, jak gofer.
O, fuck, tam był motocyklista. Uwielbiam roz rozwalać motocyklistę, to jest po prostu tak fajne.
Bardzo.
Jak już, jak już wreszcie zdam egzamin na prawo jazdy, to też będę ich rozjeżdżał taki.
Fajnie go zjebałeś.
Ha, kurwa, zachciałem wam się na motorach jeździć i bdrz.
No, właśnie. Kurwa, ja nie mam motoru, to wy nie będziecie mieli.
No.
<laughs> Najlepsza filozofia, świetne parkowanie. Ty, no, nawet, nawet, nawet kuźwa mój skomentował twoje zachowanie.
To było parkowanie równoległe.
Dobra.
All right, the guns should all be in that warehouse.
Dobra, napierdalaj do nich.
Maybe you should have thought about that before
Lol.
Wow!
attacking an armory.
Zniszczyłeś im w ogóle kręgosłupy.
No zniszczyłem.
Don't worry, Pierce has that covered.
Stary, ty, wali nam ten ogień z dupy. W sensie z samochodu.
Zabij gwardzistów, dobra, wysiadamy, rozwalamy ich.
Nie!
Tak.
Ja z okna.
No to chcesz, to sobie tam siedź.
<laughs> Chcesz to sobie tam sieć.
Yeah. A chcę tu wbić. O, otwierają się drzwi. Siema, Eniu.
Siema.
Dobry Shrek Ogr z Afryka.
Mam tarczę.
Shooting them probably doesn't help change their mind.
Strzelaniem raczej ich nie przekonamy, ale możemy ich wyruchać w ten sposób.
Jak to nie? Strzelając im w odbyty, nice.
Fajnie tańczą, jak się do nich strzela.
No wiem. A patrz, łap, ej.
I Iwan Król Pedałów.
Jeez, look at the size of that thing.
Tak, łap.
Myślisz, że to będzie jakiś Iwan Król Pedałów?
That is a hell of a way to end a gunfight.
Łap.
Wow, o kurwa.
O, zestrzeliła go w powietrzu.
<laughs> Było fajnie, strzelę mu w pupala.
You're serious, aren't you?
Na rany koguta, czy nie widzicie, że mam krwotok z odbytu?
Nice. Rozdziewiczony. Nice. Dawaj, napieprzamy do środka.
Z chęcią. Z chęcią z dupy zrobię im jesień YouTube'a.
<laughs> Zrobię im jesień z dupy średniowiecza. Nice.
Dupa średniowiecza. Brzmi nieźle.
Dupa średniowiecza, no właśnie o to chodzi.
<laughs>
Fuck them in their asses. Dobra, poczekaj, tutaj coś jest.
There's a weapons cache, and these look like U A V drone controls over here.
Utrzymaj pozycję. Tu mamy dużo broni. Ale to jest chyba taka amunicja. O! Jest shotgun.
A ja kampię tutaj ten, słuchaj, w takim bardzo fajnym miejscu na tej skrzynce z pieniędzmi.
Mhm.
Bronię jej. Idź stąd, suko.
To jest dużo ich. Idę ich rozdupczyć.
Ej, dobra, idą. I, idą.
Widzę. Dlatego idę ich rozdupczyć tu.
Idą, Gimper. Gimper, Gimper, czemu tam wybiegłeś?
Dużo ich tu.
Przecież ja teraz nie wrócę.
Ich to jest dwudziestu. Wow, wysadzili.
A co jest, co jest jak zginiesz? O kurwa.
Ja pierniczę, działa.
Ty, czołgas przyjechał. I ci, tarczownicy.
Tarczownicy? I, i jebacze T-Volta.
<laughs> Jebacze Defaulta. <laughs> Ej, jak się podnosi broń?
Dobra. Automatycznie ci podnosi, jak przejdziesz po niej.
To chujowo, bo mam tylko jeden pistolet. Wszystkie podniosłeś.
Tam zaraz ich wypierdol. Uwaga, bo wy...
O, urwało. Dobra, sorry, ale muszę na sekundę ten, yy, zwiększyć sobie dźwięk.
Jasne, spoczko.
Yy, efekty troszkę więcej, na pewno głos, muzyczka, ogólna głośność, okej. Bo ja chcę tutaj słyszeć rozpierdol w uszach, a nie, a nie...
To skoro ty ten, to ja to sobie podgłośnię troszkę.
Co jest?
Poczekaj.
Ej, nieźle. Drugi gracz zapauzował grę.
No, tak, tak, już wiesz, jak się czułem.
Bo kurwa możesz.
Yeah.
Wci- bo zaraz się rozłączę, wcisnę ten tab i będzie.
Kurczę.
I koniec. Koniec, kurwa.
Koniec, nie ma wspólnego nagrywania.
Co to za atomówka? Gimper, co to jest? Co to jest?
Co?
Czemu, czemu to nie wybucha?
Co, co, czemu nie wybucha?
Atomówka.
Już wybuchnęła chyba jedna.
Strzelę ci w stopę i poczujesz, dziwko, co to ból. Dobra, wiesz co, nie podoba mi się to.
A tu jest koleś z tarczą. Zabijemy go?
Nie. A po co?
No to ja go zabiję sam.
He, he,
Nice! Rozdupczaj, tu jest atomowa.
Ej, zaraz zginę, zaraz zginę, zginąłem chyba. Nie wiem, co się stało, ale...
Nie, nie jest cinematic, bo przelatują.
Ale fart, miałem już po prostu...
To Biedroń leci, czy co to jest?
Nie, to może nie.
To nasi są.
Cygańska siła na dobre i na złe.
<laughs>
Dobrze. Wąsaty też dostał. Pewnie jakiś szwagier z Polski.
Pewnie, no tak, każdy szwagier z Polski musi mieć wąsy.
No, dokładnie. I taką charakterystyczną twarz.
I pić dużo wódki.
Ej, muszę znaleźć broń, Gimper.
Użyj drona żniwiarz.
Użyj drony żniwiarz.
Tutaj jest.
Co się stało?
Nie wiem, podniosłem drona żniwiarz. O!
A, ja też tego używam. Co z tym robimy?
Rozpierdupczasz!
Dup. Co jest, nie trafiłem se? Nie trafiłem, ale...
Chcę je wydupczyć.
Ło, nie trafiłem se.
O kuźwa, ja pierniczę, to wygląda zupełnie jak ten. Ten z tego y, Call of Duty.
Jak to Kamrus powiedział w jednym filmie, jak ten alien z filmu o Alien. Czy jakoś tak.
<laughs> Jebnie, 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 jebnie.
A, strzelanka, bardzo nawalanka.
Aaaa! Takie San Andreas trochę.
<laughs>
Dobra, leci przeć pocisk naprowadzający.
Czemuż walę? A to na, to są moje helikoptery.
Kurwę! Ach!
W ogóle napierdalam w te helikoptery rakietami cały czas.
No na chuj.
Bo nie się, się nie skapnąłem, że to moje.
Tak się kurwa burzy ściany w Łodzi.
Przepraszam. Tak się bawi, tak się bawi, A G W.
<laughs>
Nice.
Poszło.
E, zajebista frajda.
No niezły ten. Leci napierdala dron.
Czuję,
Ten, ale kuźwa ten, o widzę, że ten to zrobiłeś. Ua! Ha, pod samochód mu.
czuję się jak w Battlefieldzie trzy z bazuką, nie? Wszystko rozdupczam i nikt mnie nie może dotknąć.
No ja się czu... Ja się czuję jak w Battlefieldzie z rewolwerem. Ej, mój koleś co, cały czas coś komentuje, a twój?
Nice.
Też coś mówi?
Mój też coś tam mówi, tylko sensowniej.
A, okej. Okay. <laughs>
Tylko sensowniej na pewno niż...
Ale, b, b, b. Nie, ja chyba to zostawię. To jest w zasadzie takie urocze, bo ja nawet nie wiem, o co chodzi.
No właśnie o to chodzi. Żebyś nie wiedział, o co chodzi.
Nieźle, dobry rymr, Gimper. Ty to jak coś powiesz.
No to ja taki raper jestem, wiesz. Gimpson.
Beka z gimbów. Kurde, trafiłem w ten sam czołg co z ciebie.
Beka z rapsów.
Beka z rapsów.
Dobra.
Dobra, zrobiliśmy im.
Żeśmy rozdupczyli wszystko. Szeki osioł dwóch wiernych przyjaciół i podróż pełna przygód. No, bomba stary.
<laughs>
Tutaj tej walizeczki można użyć jeszcze chyba.
Użyj tej walizy. Ej, oni tu idą. Kuźwa, jak się tak używa? Czołg zagrodził mi przejście, to ja Zbigniew nie mogę wyjść.
Lewym.
A faktycznie można użyć.
Ale nie ma już nic.
No jak to? Zas zasuwają, tylko że nie są oznaczeni na mapie. O kurwa!
O, ja byłem sam siebie rakietą.
Ty. <laughs>
<laughs> Bardzo kurwa mądre.
Dobra, chowam się w tym. W bunkrze. Jak, tacy jak ja powinni się trzymać na uboczu i w bunkrach.
Zdecydowanie. Szacunek ludzi ulicy. Czemu ci ludzie niby są ze sobą, a w siebie wjeżdżają?
Sz szacunek ludzi miednicy. Sz
Nie wiem. Schowam się tu.
szacunek ludzi grzywki. Dobra, nie wiem gdzie dalej iść. E, w sensie strzelać do kogo.
No mamy dalej ochraniać helikoptery. Musisz patrzeć za wszelkimi wozami.
Chujstwo.
Jeszcze nie są...
Wow, coś jebło, a to ty.
Które jeszcze nie są rozpierdupcone.
E, rozpierdupczuję moim bekiem. Gdzie oni są? Ej, nie ma nic. Kuźwa, znowu dostałem jakąś rakietą.
<laughs> Tak. A fajnie się tak wlatuje do budynku, patrz. Obserwuj moją rakietę. Fuck, nie, moment, daszek strzeliłem.
Pierdalaj, to ja się chowam.
Zjebałem. O, dobra. Teraz.
Nie, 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 nie teraz, nie teraz, nie teraz! O! Achtung, bite. O kurwa! <laughs> Ale ty cipa.
<laughs> Fajnie to wygląda, jak rakieta w ciebie leci?
Nie. A w ciebie? Gdzie ty kurwa jesteś?
Poczekaj, to ja sobie popatrzę ten.
Dobra, to pokaż, jak to wygląda, jak rakieta we mnie leci.
Kurwa!
Chcę zobaczyć.
To przestań mnie bić.
Ło, dobra. Ale poczekaj, mamy ochraniać helikoptery, ale...
Ja cię zabra, zaraz poochraniam cię, ja cię zaraz poochraniam. Dobra.
Ja ci dam! Gdzie pieniądze są za las.
<laughs> Kto mu dał takie przyzwolenie?
Weź powiedz temu skurwysynowi, niech ochrania tego heli... No czemu we mnie strzelasz?
No chciałeś zobaczyć.
No... <laughs> Ale byłem na panelu, nic nie widziałem.
<laughs> Na panelu.
To nie konwent, lol.
Dobra, poszli. Bij te samochody.
Biję to samochód.
Po felgach. Ukradnij im felgi. A i najlepsze jest to, że jestem Shrekiem.
O, to się zostanie na kopertach, yeah!
Mam skórę Shreka, ale tak naprawdę jestem raz Afroamerykanin, czaisz?
I może jeszcze jesteś Żydem.
No, tym, no tak. <laughs> No tym, Żydem, ta, a tak.
<laughs>
<laughs>
Brawo, Yeti.
Kto to jeszcze napierdala?
Właśnie nie wiem, nie ma tych znaczników w ogóle, no nie?
O, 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 o. Może przełączyłeś na hardcora?
Mm, nie.
Yy, Yeti. Dobra, wal po prostu po wszystkim. Na przykład po tobie.
No walę po wszystkim. No.
<laughs>
<laughs> Głupi jesteś.
O kuźwa, ale będzie jebka, ale będzie przyjebka.
To jest nasz wróg.
Kuźwa, to było takie żał żałosne. Tak nie trafić. Świetnie latasz tym, Gimper.
No wiem.
Kuźwa. Ej, spójrz, teraz masz mapę główną?
Poczekaj, no. Wyłącz. Poczekaj, bo się napieprzyłem z gościem, ale on zniknął.
Weź sobie włącz tą mapę, żebyś widział mój pocisk i będzie beka.
Nice. Ale tu ich trzeba ręcznie załatwić, nie tymi rakietami, bo tutaj oni na piechotę jest ich bardzo dużo.
Włączyłeś? Gimper, włącz, włącz tą mapę.
Po co?
Pokażę ci moją rakietę.
Nie chcę twojej rakiety, człowiek.
Ale jest bardzo fajna.
Nie, nie jest bardzo fajna.
Zaraz pokażę ci, co ona robi.
Chcę rozdupczyć tych ludzi tutaj.
Patrz. Ten, y, spiralny ruch w dół.
Co?
Spiralny atak. No, jakbyś, widzi, jakbyś włączył, to byś widział. A kuźwa, to wy, wybucha w ogóle.
Myślałem, że zaraz coś we mnie pieprznie, jak tak gadasz, nie? Tutaj przyjechali znowu.
Dlatego, zak dla, dlatego zakryłeś yy, uszy rękoma.
Tak.
I czekałeś na śmierć.
Tak. Tak właśnie.
Ja, ja ci pomogę, Gimper, ja ci pomogę, ty, mam rakiety.
Daj rakietę.
<laughs>
No, no nie, nie trafiłeś. Ci żołnierze są obok. Patrz, ja będę tu, gdzie jestem, walnij rakietę.
Dobra, leci. Leci! Uważaj, Gimper! <laughs>
To nie jest tak, że ty specjalnie we mnie celujesz czy coś.
Nie no. Oni po prostu są koło ciebie.
No.
O, tutaj napieprzają te czołgasy. Można powiedzieć, że już się nie poczołgają.
Yeah, tylko przyjadą.
Dobra.
Już nie będą biegać na crouchu. Tylko na crawlingu.
Co?
Nie, na crouchu.
Ach, to smutne.
Bardzo. Co się dzieje? Zaczyna mi to nudzić. Strasznie długo się tutaj wali.
Też, bo nic się nie dzieje, tylko jest ogranie helikoptery. Coś się nie zbagowało przypadkiem?
Dobra, wyłącz satelitę. Nie wiem. Trochę za długo to trwa. Chodź, idziemy stąd.
No, jak tam ma zdecydowanie. Nie ma, idziemy stąd, musimy to ochraniać.
Ochrania helikop... A, helikoptery. Dawaj tymi, pięściami ich ochronimy.
Możemy. Czekaj, ja rakietą, ja rakietą zwiedzę miasto.
O, ja lecę na wieżę. Ja, le... <laughs> ja biegnę na wieżę, babkę posuwa na wieży.
O, <laughs> Ale nie wiem, nie rozkminiam tego, o co tu chodzi.
Ja też nie.
Czy, czy jakiś skrypt się musiał przyciąć? Chyba, że... Bo...
Nie, myślę, że działa, tylko że trochę tak jakoś chujowo działa, bo strasznie długo.
Ale wątpię, że to ma tyle trwać. Nie pamiętam, żeby to tyle trwało. Bo to serio zaczyna nudzić rozdupczenie tych gości z rakiet.
No trochę, trochę za długo moim zdaniem. I dlaczego on nie wchodzi po drabinie? Czy dlatego, że jest Shrekiem? A oczywiście laska za mną biega, to wiadomo.
Może tak, no. Bo to jest taki zielony i przystojniutki, nie?
O kurwa.
Poza tym jesteś Afro- Amerykaninem, masz większego.
O kurwa. Co się dzieje?
No nie wiem, oni tu, nie, nie, nie widzi mi się, to oni tu cały czas wychodzą nowi.
Eee, tylko, że ej, nie można tego. W zasadzie nawet od nich wziąć y, autobusów.
Ej, potrzebuję, żebyś przyszedł do mnie odrobinę.
Przywróć życie ziomalowi. Gdzie ty jesteś? Ziomal.
Leżę na ulicy. Najebany.
O kurwa, dwadzieścia jeden sekund?
No.
No to dupa.
Nie dobiegniesz?
Przecież się nie dobiegnę. Na chuj tam biegłeś?
Żeby się z nimi napieprzać, ale nie widzę tu sensu. Jesteśmy tak beznadziejni, nawet Saints Row.
Najebało cię.
Biegnij, Jezu!
<laughs> No mam dziewięć sekund, a jeszcze siedemdziesiąt tych.
Zrobię podkład.
Kurwa jebnie.
Nie strzelaj się z nimi, Boże!
No i nie tak bym nie dobiegł.
Zjebałeś. Jakbyś biegł, to byś dobiegł.
Nieprawda. Zaraz ja zginę.
Prawda.
To boli mnie w pupę, kuźwa.
Kurwy synu, zostawiłeś mnie.
Ale to dobrze, że ten, że ty nie żyjesz.
No zajebiście.
Bo może się skrypt naprawi.
No bardzo. To może jak już coś ogarniemy z tym, to wrócimy do was, a teraz zrobimy przerwę.
O, jak zadziała.
Jak ja będzie, że ja pierniczę działa.
To wtedy wracamy do was.
Będzie pompa.
No, to siema.
Siema, nara. Okej, jesteśmy z powrotem i się okazało, że nie mogliśmy z tych komputerków wychodzić. I teraz jest już dobrze.
Tak.
Sprint zajebiście wpływa na inne działania.
Czyli w zasadzie trwało to mniej więcej dziesięć razy krócej, jeśli nie wyszliśmy z tych komputerków.
No.
Dobra, przycię... Co? Czy już wychodzimy, tak?
Tak.
Z komputerków. Tak.
Tak, tak.
To dawaj, Gimper.
No ja już biegnę.
A ty tu jesteś!
Stuprocentowy mięsień.
Strzelają do mnie w głowę. Tędy, Gimper, tędy.
No, no w sumie, dobra.
Zajebiście. Dobra, bijemy ich.
O, Shrek is here. Patrz, jak mi włosy powiewają na wietrze, widzisz to?
Yy, ssałbym ja.
To dzięki za fetysz.
Spoko. Kuźwa, mamy takie karabiny, że rozwalają te helikoptery całkowicie.
Że nie wiem, co się dzieje, kurna.
Rozdupczają je totalnie.
To są hardkorowe rzeczy dla prawdziwych twardzielów, jak my. Nie dla jakichś tam mięciaków i dzieciaków.
A nie jakiś tam Minecraft.
Jakie, jakie, jakieś kanapeczki, jakiś Minecraft.
No. Esu, dlaczego kanały nie zdobywają widzów? Bo nie wpierdalają jedzenia.
Minecraftowego. Kuźwa, strzelam po swoim.
Te kanapeczki.
Oj. Strzelam po swoim, jakbym nie wiedział, co się dzieje.
Let's playe takie malutkie se nagrywają, a to Minecrafta trzeba.
Haha. Co, wiesz co, twoje włosy wyglądają jak jakiś ten, kawałek mięsa.
Gówno. A. <laughs>
<laughs> Muzyka trochę mi...
Czemu ty pauzujesz?
Muzyka mnie zagłusza. Jest zbyt, jest zbyt epicko, ja nie mogę wytrzymać takiego poziomu.
No to...
Ja w ogóle siedzę, jakbym był upośledzony.
Bo jesteś.
Też siedzisz, jakbyś był upośledzony. Siedzisz jak, jak jakieś dziecko w żłobku. Na przerwie obiadowej.
Może jesteśmy dziećmi w żłobku, tylko dali nam karabiny i sobie wyobrażamy, aha, jestem Shrekiem, o, a ja mam włosy, które wyglądają jak gówno.
<laughs> Ale naprawdę wyglądają dziwnie te twoje włosy.
No wiem.
Powiewają po prostu jak... O!
Silnik fizyczny to genialna sprawa.
Tak. Uderzaj, bierz tego po prawej.
Dzisiaj testujemy Arsenał, Nutricie.
Nutrition.
Teraz se pójdę, poszczelam.
Spoko loko pięć na osiemnaście. <clears throat> Nie rozumiem, o co chodzi, ale się bawię dobrze.
Yo, yo, jestem Shrek.
Gimper, wy, wysiadamy, biegnij, skacz. Co się stało?
Nie mogę, żaden klawisz nie działa.
Nie, nie ogarniam. Ej, strzelę ci w stopę. Kuźwa, nie da się.
Nie, bo ja tobie. Kurde, no popsuli nam zabawę.
Stopa Shreka. Wąchaj. Co się właśnie stało? Moje trzydzieści F P S-ów to boli.
<laughs> Też mam trzydzieści. Zawsze na cinematykach tak jest.
So what's next? What? No, this is my fight too.
Girl, you don't get busy.
<laughs>
Let us take care of
Boże.
U ciebie to jest śmieszne, bo on robi...
No. A oni go rozumieją.
No.
W zasadzie czuję się, jakbym oglądał film, gdzie mówią w języku, który nie istnieje, a i są do tego napisy.
You're worried about real estate? We have guns.
<laughs>
Powiedział do niej wyluzuj.
Dostałem szacun, jej.
Tu, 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 jak z czasem? Tu, du, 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 du.
dwadzieścia minut. Myślę, że będziemy teraz kończyć sobie w takim razie powoli.
No, to możemy tutaj skończyć na tym.
Poprzednio, no, poprzednio troszkę się zapędziliśmy, ale w tym miejscu możemy w takim razie się pożegnać. Dziękuję wam za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki Saints Row the Third.
The third i do widzenia wszystkim, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hejka!
Cześć.